Oj, przecież nic się nie stanie.
Nie, stop! W pracy, tak jak na torze żużlowym, obowiązuje zasada zero alkoholu. Niezależnie od tego, czy uważasz siebie za megadzika. Nawet najmniejsza ilość alkoholu spowalnia twoje ruchy i może doprowadzić do kalectwa lub śmierci twoich przyjaciół z brygady. Zero alkoholu we krwi, zero tolerancji dla alkoholu w kopalni.